Qt Cookies LPS. Cześć wszystkim! <clears throat> Dzisiaj będzie zbyt taki dziwny odcinek, ale nie robię tego często. To jest mój pierwszy raz, gdy otwieram coś na moim kanale i to będzie nowa rzecz z petkami, czyli LPS-ami. To będzie tak. Littlest Pet Shop Lucky Pets. Tak, jeżeli moje koleżanki z szkoły oglądają to, więc inne takie z innej klasy, które oglądają moje filmiki, pytały i które pochodzą z Polski, pytały się, kiedy otworzyć jakąś niespodziankę. Powiedziałam, okej, otworzę Littlest Pet Shop Lucky Pets i znalazłam w ICA Maxi, bo ja mieszkam w Szwecji, więc właśnie, no. Tylko nie powiem gdzie, bo mogą coś zrobić, więc no. No przecież nie będę mówiła, gdzie mieszkam, co nie? Dobra, przechodźmy do otwierania. Więc jak mówiłam, będziemy otwierać Lucky Pets. Więc teraz będziemy otwierać. Okej, mamy to, jak wypakuję to z tego, to wam pokażę, bo to jest trudne. Okej, już otworzyłam, więc teraz będziemy ciągnąć. Boże. What? Mam tu jakiegoś pet shopa. Więc mam... Czy... Tu mam jakąś saszetkę. Tu mam następną saszetkę. To później. Boże święty, sorry. Sorry, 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 sorry. Okej. Okay. Tylko to kamerę. Boże, jaka przewalka była. Tu mamy naszą instrukcję. Okej. Więc to są do kolekcjonowania. Moja siostra dostała Palmera tego. Tutaj tego dostała. Ja bym bardzo chciała dostać tą Destiny. Albo tą Bixby, czy jak ona? Albo Colette. W sumie wszystkie, bo one są wszystkie słodkie. O, ten jest słodki.
Dobra, to sobie pokranczuję. Ja lubię to crunchować. Nawet jeżeli tego nie otwierałam. Okej. Teraz będziemy otwierać naszą dużą saszetkę. To musi być chyba Pet Shop. Okej, zobaczmy, co jest w saszetce. Ojoj, jaki on słodki! A jak to pachnie? Pomachajmy. O fu, jak śmierdzi. Dobrze. Przechodzimy do następnej saszetki. Przepraszam, sorry, że byłam głupia. Zapomniałam. Dobra. Nie wiem jeszcze, jaki jest Pet Shopa, więc musimy wyciągnąć. Ach. Zobaczmy, co jest w małej saszetce. Kokardeczka. Taka widzicie. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu, tak. Widzicie, taka ładna kokardka. Dobra. Tu coś jeszcze mamy? Tak. Zawieszka. Zobaczmy, czy nam się to uda włożyć tam do środka. I w komentarzach mi napiszcie, gdzie to się przyczepiam, bo ja nigdy tego nie otwierałam, tych Lucky Pets. Dobra, nieważne, to jest trudne. Dobra, więc to dostaliśmy. A teraz zajmiemy się tym. Dobra, gdzie jest ulotka? Ulotkę mamy przygotowaną. Teraz otwieramy ją na tej stronie. Widzicie tego pieska? Dobra. Więc tak. Charm icon. Mam żółty. Więc you will share numer 1. Friendship. You will share friendship.
Ale o co day of the week? Co to znaczy? Ja nie wiem, o co chodzi. Day of the week. Dzisiaj jest poniedziałek. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale dzisiaj jest poniedziałek, więc you will share friendship after dinner. Okej. Więc no. Super! Ten opening był przesłodki i przecudowny. Chyba muszę więcej takich nagrywać. Sorry, to różowy tam na dole, bo to jest moja podstawka. Więc to już na dzisiaj. Pa!